Hejka Simo potworki, tu SimArtur. Dziś intymna bielizna, bardzo intymna bielizna. Ciekawe obiekty, w tym nie jeden wyjątkowo wyczekiwany i wielka wyprzedaż. Ten tydzień przyniósł całe mnóstwo niespodzianek dla Simo potworków, czyli nas wszystkich. Już dawno nie było tego tak dużo w tak krótkim czasie. Jeśli chcesz się o tym wszystkim dowiedzieć, to oglądaj uważnie, bo już za chwilę wszystko wyjaśnię. Zaczynamy. Pamiętaj, by kliknąć subskrybuj, żeby być zawsze na bieżąco z moimi najnowszymi filmami. No i ten dzwoneczek też, wtedy zobaczysz film jako jedna z pierwszych osób. Jak wspomniałem, to był szalony tydzień. Na początku tygodnia pojawiła się wcześniej zapowiadana, lecz bez konkretnej daty aktualizacja. Wprowadziła ona kolejny pakiet poprawek błędów. Jest ich całkiem sporo, chociaż biorąc pod uwagę ogólną liczbę błędów, to nie wygląda już to tak fajnie. Ale spójrzmy optymistycznie, jeśli w ogóle się tak da. Sprawdźmy. Pamiętacie bardzo wkurzające poruszanie się simów po zatrzymaniu czasu w grze? Według zapewnień ekipy The Sims, simowie nie będą już załamywać kontinuum czasu przestrzennego, więc chyba problem załatwiony. Weźmy simkę, chyba mało te zapewnienia są warte. Sprawdziłem i u wielu osób nadal występuje ten problem. A u ciebie? Jest oczywiście dużo więcej naprawionych błędów, jak wyłączenie pragnień i obaw będzie teraz działać zgodnie z zamysłem. To chyba najlepsza wiadomość dla wielu z nas. Wydaje mi się, że była to najbardziej irytująca rzecz, jaka mogła się pojawić. I rzeczywiście, działa. Jeden problem mniej. Koniec z trzymaniem aż do powrotu do domu. Simowie będą mogli korzystać z publicznych toalet. Obiekty umieszczone na ścianach nie będą już znikać po zmianie tekstury ściany w trybie budowania. Ej, ale obiecywali, że obiekty nie będą znikać w ogóle, nie tylko te na ścianach. No i co, gdy znikną podczas stawiania ścian? Przetestujmy. Jak widać, to także nadal występuje. I to niezależnie, czy budujemy ściany, czy zmieniamy tekstury. Wielkie rozczarowanie. Napiszcie mi, jak jest u was, sprawdzimy, u jak wielu osób te błędy nadal występują. Jest też kilka innych niby naprawionych, ale już nie będę czytał wam reszty. Jeśli chcecie, to możecie teraz spauzować film, żeby sobie przejrzeć, ale link i tak zostawię w opisie. Chwilę po aktualizacji pojawiła się oficjalna informacja o premierze dwóch nowych zestawów kolekcji. Simtymność i łazienkowe szpargały. Nie czekaliśmy długo, bo po 2 dniach zostały udostępnione w sprzedaży. Jak się zapowiadały? Jak to kolekcje? Różnie. Niektórzy kochają, inni lubią, a jeszcze inni, w sumie to chyba największa grupa, nie znoszą. Ciekawy jestem, do jakiej grupy wy się zaliczacie. Dajcie mi znać. Simtymność, co to za kolekcja? Jak czytamy na stronie sklepu. Nowinki ze świata odprężenia. Wzbogać intymną garderobę swoich simów o odzież wpisującą się w aktualne trendy w zakresie materiałów, kolorów oraz wzorów. Koronkowe kombinezony, duży wybór bielizny, bokserki z wesołymi wzorami, to wszystko sprawi, że twój sim we własnej sypialni poczuje się jak na wybiegu. I podobno sprawi, że simowie będą wyglądać w swojej sypialni odważnie, flirciarsko i czarująco. Intrygujące. A jak to wygląda na żywo?
Sprawdźmy. Jeśli chodzi o górną część bielizny dla kobiet, to jest tego znacznie więcej niż dla męskich simów. Dla nich jest tylko jedna rozpięta koszula. W sumie to chyba nie ma co się dziwić. Dolne części kompletów odpowiadają ilości tych u góry. Są dość uniwersalne i można je mieszać, ale jako jednakowe komplety wyglądają zdecydowanie najlepiej. Ilościowo wydaje się niewiele, ale jest mnóstwo rekolorów i także pojawiają się ciekawe, śmieszne motywy. I te właśnie powtarzają się u każdej z płci, co pozwala je wykorzystać u wielu simów. A jak z bielizną męską? Ja jestem bardzo zadowolony. Zostało dodanych całkiem dużo modeli w bardzo różnych kolorach i wzorach, czego wcześniej brakowało. Czy ta kolekcja jest uwodzicielska? Tak. Czy warto ją kupić? Moim zdaniem tak. Jest to coś, czego nie było. Nie jest to kolejny zbiór rzeczy, które i tak już mamy. To jest coś, czego naprawdę brakowało. Dlatego fajnie, że coś takiego się pojawiło, bo bielizny po prostu było mało w grze. Żaden dodatek nie wprowadził tej przecież jakże istotnej części garderoby. Druga kolekcja, łazienkowe szpargały. Mam mieszane uczucia. Żeby dzisiaj już nie zanudzać, to może o tym innym razem. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrał wam film o takiej kolekcji. Wielka wyprzedaż i to, co mocno zwróciło moją uwagę. Z okazji roku księżycowego The Sims postanowiło zrobić wielką wyprzedaż wszystkich dodatków do The Sims 4. Już teraz możecie kupić dodatek, pakiet rozgrywki, akcesoria i zestawy, które Was interesują. Wszystkie dodatki są przecenione aż o 50%. Jedynie ostatnie licealne lata o 38%, co i tak jest największą do tej pory obniżką. Wszystkie pakiety rozgrywki są przecenione o 30%, z dwoma wyjątkami. Wilkołaki i ślubne historie o 25%. Na szczęście to niewielka różnica. Natomiast wszystkie akcesoria i tutaj bez żadnego wyjątku są o 30% taniej. Myślę, że to całkiem świetna okazja, by uzupełnić swoją kolekcję, oszczędzając trochę pieniędzy. Jedyne, co pozostaje w cenie regularnej, to kolekcje, które jeszcze nigdy nie były w niższej cenie. No chyba że biorąc pod uwagę zestaw Oaza Wystroju, który był przez okres kilku tygodni do pobrania całkowicie za darmo dla wszystkich posiadaczy The Sims 4, zanim podstawa stała się na zawsze darmowa. W każdym razie, jeżeli chcecie skorzystać, to pozostały jeszcze 2 tygodnie. A czy też zauważyliście, że to już trzecia przecena wszystkich dodatków, od kiedy ogłoszono darmową podstawę? Tak naprawdę tylko małe okresy czasu dzieliły każdą z obniżek. Czy myślicie, że ceny mają już zostać obniżone, bo szykuje się coś nowego, dużo większego? The Sims 5 będzie za parę lat, a może jednak dużo wcześniej? No ale na odpowiedź musimy poczekać jeszcze trochę, chociaż ja byłbym uważny. Napiszcie mi koniecznie, czy podoba wam się nowa kolekcja z bielizną oraz czy macie w planach kupić jakiś dodatek w najbliższym czasie. I dajcie mi łapkę w górę, jak się podobało, to bardzo motywuje. Już niebawem nowy film, a tymczasem trzymajcie się i życzę wam simowego weekendu i całego tygodnia. Hejka!